Cześć, witajcie! Dzisiaj ze mną jest na serwie no Creeper, jego nowy nick, ukradł komuś skina.
Niebieski G-Play.
No i teraz rzucamy.
Łata! Łata ślady!
I my reklamujemy serwer.
Nie możemy, reklamujemy, ale czy I P podamy, to nie wiemy, czy adminowie pozwala.
Przecież to jest reklama, no to... To jest mój kolega Joy. Ej, nie ma właściciela, tylko Trendy gra.
Nie, Trinda! Trinda to, to może jest właściciel.
I pewnie zastanowicie się, skąd mamy te, te surowce. Proste! Znaleźliśmy! Tutaj mamy Ender Chesta, pokażę wam, co ja tam mam. Od razu mnie loguje tego programu. No, polecam to sobie, to jest... Tam pisał, że najlepsze frakcje, ale ja wątpię. <laughs> Nie obraź się, admin. Jeśli to obejrzysz. No ja...
Trendy uciekł.
Uciekł?
Zwiał w sensie.
No, albo wypij potkę.
Trendy, ej, tre, albo Trendy znowu... A, pewnie Trendy wyleciał przez dziurę.
No nie!
Patrz.
Ciągle spadam.
Ej, a wiesz... Ej, a nie tylko spawn można wpisać, można też wpisać warp spawn. Warp spawn jest tam na zewnątrz.
No wiem, ale nie ma takiego, ale piszę, że nie ma takiego warpu. No ja nie mogę!
Serio?
Nie mogę tego przejść.
A, no.
Jezu, ja chyba to wytnę. Zrobię cięcie, okej?
A ja, a ja przejdę.
Dobra, ja robię cięcie. Dobra, już jesteśmy?
A, zdedłem, dedłem, pomocy, weź, muszę iść po mojej te...
Ale czemu jej... Dobra, sobie to schowam. Gdzie jest te kamienne cegły, bo rozwalałem spawna. Hehe, chyba nam dostałem, ale już...
Kurczę! Co za...
<laughs> A ty znowu zginął.
Zapierdala... O, dobra.
LOL. Fajnego ma skina? Ty chcesz skina sobie zrobić. Później on mi pokaże jak. Ej, a gdzie twoje usta? Dobra. I chodźmy na Warp Survival. Pokażemy, skąd weźmie, weźmie się te teksty. Ten taki jeden koleś mi dał. Nie wiem. No, to się szło tamten tylko. A mi miał mi to zabrać, ten jeden to właściciel, nie? No i miał mi to zabrać, ale mi nie zabrał. He, he, he. No i no, zapomniałem powiedzieć, że te odcinki no, tak wstawiam rzadko, no bo ja tutaj mam problemy z, ty z tymi nagrywaniami, więc wiecie. Na przykład teraz pobrałem Hypercam mm, no po polsku, a wtedy miałem po angielsku, bo coś mi nie działało i ciągle się...
A tutaj jak się gra? Admin shop. Jak się gra? Ale w wojnie.
Ej, a wiesz, że tu często chodzą diamentowi?
Ej, słuchaj, mój... Ej, mi na czacie pisze, twój tryb gry został zmieniony. A ja ciągle mam... Dobra, żal. Ci admini są nieogarnięci. Idziemy do Netheru zobaczyć?
Ej, zainstalowali, ej, zainstalowali plugin Admin Shop.
No, teraz będziemy mogli kupywać i sprzedawać. Chodź. Prowadzimy po serwie. Więc szybko wbijajcie, póki to jeszcze jest. No.
O, złoto! Złoto, złoto, złoto!
No tam to jest złoto i tam... <laughs> Co ty wyrabiasz? Ej, dobra, już kończymy. To tylko taki krótki, żeby szybko mi się pobrał. No i nawet mi się to się podoba, tylko że ten admin głupi nie obra... Trochę mnie wkuwa. Ale spoko serwer.
Ej, powiedz, że... Ej, zapytaj, czy dadzą ci opa za film.
Nie, oni mi dadzą rangę jakąś. No bo ja dość wkurzyłem admina.
Mm.
Przeszłem. Tutaj jest warp gildie. Nie, nie wskakujcie tam, bo zginiecie.
Ja też.
Tam jest spawn. No nie wskakuj tam. Chodźmy na war P V P.
Ej, dobra. Powiedz, ej, patrz! Patrz, to moja moneta. Ciekawe, czy jak, dal, jak tam, jak tam długo.
Chodź na war P V P.
No co?
Na war P V P.
A, dobra. A, dobra, dobra.
Y.
Idę na warpy wypy.
Ja też, mnie tepa już. Coś mnie nie tepa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Jest ciepło.
No tepa mnie! No. Nie wiem, po co tutaj zrobili to z dirta.
Ej.
No i widzicie, tutaj jest war P V P. Można się bić, tutaj chyba też na górze można się bić. A tam nie skoczę, bo się... O, Ender Chesty.
Ej, tutaj, żeby dotrzeć, ej, tu, żeby dotrzeć do Ender Chestu, to te, to jest y, gorszy parkour niż na spawnie.
O, to jest, to jest arena solo. <laughs> Trochę głupio to zrobili, ja bym zrobił to jakimś płotkiem czy coś. A i widzicie, tutaj pisze tego woda życia. Życie. Dobra. No tutaj już będzie tyle tej reklamacji. Nie, niedługo. Ej! Ej, dobra, nie wiem. Nie wiem, co tam było, ale się boję zginąć, więc nie. Chciałem sobie zobaczycie, gdy wejdziecie. Czy są inne warpy? Spleef, Survival. Bo splif nie działa. No, ja się tepam na splifa, zostaw mnie.
Au.
Ja mam koks jabłka, ja z ciebie zjadę. Na, na lajcie. No. <clears throat> Nie ma splefa.
Ej.
Do następnego odcinka. Cześć. Postaram się jak najszybciej nagrać.